Siema mordy, z tej strony Norek, jest ze mną Zalech.
Siemanko.
I ciśniemy sobie dalej. Gdzie ty jesteś?
No, czytam sobie.
Aha, no i znowu, Boże, czytasz sobie. Nie czytaj tego.
No kur... No fajne tam jest.
Sam jesteś fajny. Nie, nie jesteś.
Wiem z tym. Ej, czy, czy, czym ja gram?
Dobra, wszystko się... Ej, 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 co to? To są pszczoły czy osy jakieś? Szerszenie. Nie! <gasps> Żyjemy. Dobra, chodź, O P akcje jakieś robimy.
O, tu trzeba to zdobyć.
Ach, ach, czekaj, blaguję.
Mam pomysł. Czekaj, podnieś.
Co ty robisz?
Czekaj. O. O.
A. <laughs> Czekaj.
Ach, prawie. Tutaj podnieś, tu to zaczaruj. Czaruj to stąd.
Ej, tego się nie da, lol. Czekaj, zrobię tak, się rozhuśtam. Polecę sobie tam, o. I teraz...
Jest.
Dobre! <laughs> Tego się nie da. Ej.
Norek chce zmienić postać na Poncjusz?
Po co ci Poncjusz?
Nie wiem, tak mi się wyświetliło.
Tego. Ej, co? Już zginął? O lol, ten jest jakiś duży, jego nie mogę podnieść. Ała!
Gdzie on jest?
Tego, tych dużych nie mogę podnosić. Trochę lipcia. Au, au, coś mi bije. Czekaj, ups.
Wow.
Ups.
Fuck.
Ej, wait. Weźmy to. Jakoś ogarnijmy. No chodź tu, ziomuś.
Jestem.
I z młota. Siemanko. Zgin... Co?
Co? Nie.
Czemu? Ej.
O co ci chodzi tutaj?
<laughs> Debil. No nie. Czekaj. A, bo ty grasz tym. Daj mi tego. Ej, jak teraz zami... O, ty!
Da się.
Jakoś...
O nie! Ty idioto.
<laughs> Sorry.
Wracaj.
Sorry, mordo.
Połóż.
Dobra. Coś tam ominęliśmy, czy nie?
Wyczaruj klocka. Wyczaruj klocka, żebym mógł wskoczyć na tego...
Czy coś tam ominęliśmy chyba. A! O, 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 jakie manewry! I tam jest dużo rzeczy, stary.
Tak? Da.
Tylko że nie wiem, jak tam dojść. A, a, czekaj.
Czy weź odwróćmy tą, odwróćmy tą postać.
Czekaj. Co teraz? Masz tam? No, no.
Mam.
<laughs> Czekaj, to teraz drugie trzeba.
Jak ja mam to?
O. O, dobra, mam. Udało mi się.
Ja chcę odwrócić tę postać.
To w lewo musisz zapierniczać.
To się... się nie... To w dupie to mam.
Uuu. Czekaj. G G.
G G.
Siemanko. Dobra.
O.
I grzybuś. Uhu. Wydaje mi się, że... Co?
Mam ją.
Ej, ej. Co, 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 kogo masz? A masz, okej.
No to... Piczę.
Ja, się, ja myślę, że coś tutaj będzie. Nie, chyba jednak nie ma nic. Dobra, lecimy. <gasps> Gdzie ja spadłem? A, nie, żyję, okej. Ej, ej, a, bo ten ul mnie bije. Tego, tego chyba nie było w normalnej wersji. Bo to jest to w Complete Story. Nie rozumiem.
Co ja robię? Co ty robisz?
Jest!
Ej, i, chodź tu. <laughs> Tak!
To coś chyba...
O, ej, nie ma obrażeń od upadku, spoko. Co? Co? Co, co jest?
Nie wiem.
Jakaś rzeczka. O, siemanko. Ha. No ja. <laughs> Jest mega. U. O, matni bro. Dobra, widzę, że ty mi tam nie wleziesz. A, już zabrałeś to. Okej. Masz tutaj. Łap. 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 Kolejny. <laughs> Lol. Jaki zwrotny. A tutaj coś tam było na górze? Patrz. O, tutaj coś jest. Ej.
Zdobyłem wszystko z góry tu. Ty blokuje coś.
Czekaj.
To gówno.
Okej.
Chodź tu, magu z dupy.
Sam jesteś, no ty sobie masz tą... Tobie łatwiej jest biegać.
To zamień się na chwilę.
O, gdzie jestem? Co za dźwignia?
Zamień się. Jedynkę, dwójkę czy coś tam. Daj mi maga.
Dobra, spoko. Weź, weź, weź za, zatnij ten, bo ja tego...
Okej.
Musisz na górę iść. I ten kamyk podsunąć.
Idę. Czekaj.
Dobre. No. A tutaj to coś było? Nic nie było? Dobra.
Zebrałem tam z góry coś.
Okej. Okay. O, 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 a mamo! Dobra.
<laughs> Siemanko.
<laughs> Debil.
O, jest.
A, a, coś spada. Lol.
Ła.
<laughs> Jak on to zrobił?
Mam.
Mycu, mycu. I lecimy. Czekaj. To chyba coś zasłania.
Mm.
Tu jakieś rury są.
Ninja po prostu. To, to rurę możesz podnieść tam na górę.
Tylko, że... O, dobra.
Patrz. Nie tą, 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 co bliżej nas jest.
Rusza się?
Tam, co bliżej nas, we pierwszą.
O, o, o. Zwaliłem. Znaczy...
Zjebałeś.
<laughs> Troszkę. O, działa.
Nie tak. Może czekaj. I po chuj nam w tą stronę, ty.
I nie wiem. <laughs> Może tak będzie dobrze. No patrz.
Weź idź stąd.
<laughs> O, teraz na to pa.
O, świetnie, ty. Ty, pa, magia.
Ej, ej, chyba działa, czy nie? <laughs> O.
Trzymaj to, trzymaj.
<laughs> Jak ja lewituję.
Trzymaj, czekaj.
<laughs>
A.
Teraz zamiana. Na trzy. Co?
A tam jest jeszcze kurde.
Co ty <laughs> robisz?
Nie! Ratunku!
Ratunku, jestem rybką. Dobra, jesteś tam? Czekaj, ja tutaj coś widzę. A, tutaj to było potrzebne.
Czy mam pomysł inny? Patrz na to, patrz, patrz na ten trik życia, patrz moim magiem.
Czekaj. No.
Nie będziesz widział. Ej, dlaczego? A no tak, bo ty w perkach masz. Kurwa.
<laughs>
Ła! Ty, fuj, ty, nie dostaję damage'a.
Lol. Co ja zrobiłem? Sorry. Ej. O. I tak nie działa. O, działa, dobra. Po jak... Jakie combo breaker.
I tam było jeszcze takie duże, jedno klocek do wybrania. Mordo, chodź tu.
Idę, mordo. Co?
Patrz. Patrz, tam na, najwyżej taki największy jest.
Y.
Największy klocek.
Ej, ale leci. Czekaj. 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 O, jest.
No to fajnie. Tylko jeszcze wyżej potrzebuję.
<laughs> To czekaj, uwaga, O P akcję.
Weź, weź to. Dobra, dobra, czekaj. Czekaj, jeszcze wyżej.
Będzie, będzie, nie da się.
Jest, następny poziom.
Jest. <laughs>
Okej, co mogę wziąć?
Oła, przygniotło mnie troszkę. Dobra, uwaga.
Czyli level upuję.
Yy, ile mam? Jeden tylko dostępny. A to lipcia troszkę. Chociaż nie. <gasps> Tak, to będzie dobre. Ja w maga pakuję, a ty dawaj w łucz, tą łuczniczkę całą, całą, okej?
Gdzie ty idziesz? No dobra, chodź.
Dawaj.
No po co my tam idziemy?
<clears throat> Łap się. No tam trzeba iść.
No jestem.
Tylko, że... Ha, no, ej, teraz może musisz mi pomóc. <laughs> Zamień się.
Czekaj tam.
Weź mi.
Szybko!
O panie!
O kurwancja!
<laughs>
Stoję na nim! Trzymam go!
Ach, prawie.
Czekaj, skakuj.
Weź go zabij.
Czekaj.
Ach. Lecę, uwaga. Uhu!
Stoję na nim. Nie ruszę się.
<laughs> Jaki koksu. <laughs> Stanął se na nim, a co mi tam. Dobra, ja maga biorę. Okej. Na górze są.
Ej. Ty, lol.
Teraz mogę dwa przedmioty ogólnie.
Ej. Patrz, ile tu rzeczy jest na górze. Na górze. Patrz, no, tutaj.
No właśnie tam idę.
Ale kocur.
Ej! Moje! No nie zepsułeś!
Jest.
Ej! Mamy, mamy to?
Zejdź mi z drogi, kurczę.
Czy nie?
Tak, zebrałem.
Zabrałeś wszystko? A, no okej. Teraz jaki cwaniaczek ze mnie. O kurde.
A, kurwancja.
Ja wiem. Teraz patrz na to. O!
O, ty kurwa.
Dobra, masz się. Otwieram.
Ua!
<laughs> Kurde, co się dzieje?
Matko boska.
Jolo. Hmm.
Z tyłu, o.
Co? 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 Au, au, ała. Ej, ej, zostaw go. Znaczy mnie.
Stoję na nim.
<laughs> Czekaj, to można popchnąć? Można popchnąć.
Biegnę.
Po co mi to popchnąć? Ej, czekaj, bo tu... Ile ominęliśmy?
Smaży mnie w dupsko.
Ej, ominęliśmy tu coś. Dobra, whatever. Lecę. O, o, u, a. Ups.
Ej, patrz, tu, tu. <gasps> O, fucka. Nie, nie, nie.
A, bo to się...
To musisz przesunąć.
Yy. How about no?
Patrz na to. O fuck.
Geniusz zła. No leć. Ja sobie wezmę.
Jedź dalej.
Uhu.
O sru, kurwa, a teraz ja.
Ja jestem. Dawaj.
To fajna, fajna sprawa, naprawdę. <laughs> Czekaj.
Osłoń cię jak najdłużej mogę.
O kurwa, Ancja.
Uhu. Czekaj, na górze coś jest jeszcze. O, skrzynka.
Jest, wlazłem. Ile tu jest punktów?
Dużo?
No, zebrałem większość wszystko, czekaj. Ostatni prawie.
O, e, przygniotłem się. Super partia.
Daj mi maga, czekaj.
No.
O. Nie, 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 weź, weź się przesuń, bo spadam, spadam, kurwa.
Chapaj. O co ty tam robisz w ogóle? To chcę zobaczyć.
Daj mi maga. Mam.
Pokaż mi. Czekaj.
Daj maga.
No masz. O, o, u.
Jest.
Stoję tu.
Tam jeszcze wysoko chyba jest coś, tak mi się wydaje.
Lol, co ja robię?
Właź tu.
A, a, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie to! Boże, zapominam, że nie jestem magiem. Jezu, jak ja się huśtam!
Pomoc, dobra.
Uhu! Nie!
Taki ninja.
<laughs> Nie! Przygniótł, przygniótł mnie, no. No weź tą skrzynkę! No! <laughs>
Jaka to jest beka życia.
Siemanko.
Właśnie. No kurwa, Ancja!
No, no bo to musisz tak podnosić co chwilę, tak.
Kurwa!
Gdzie mam, gdzie mam w ogóle iść?
Dobra, dawaj. Do góry.
Dobra.
Jest coś tam?
Yy, nie widzę poszlak życia.
Dobra, <laughs> spierdalam stąd. O siemanko.
I gdzie ty jesteś? O, jesteś, lol.
A z... w prawo jestem.
A, siemanko. O, o, u, jakaż...
O kurwa.
Ej, gdzie jestem? Ty patrz, pod wodą coś jest.
Pod wodą.
O lol.
Idę.
O P, stary. Siemanko. Ej, jest ten. Dobra, szybko.
I że on z tą tarczą wytrzymuje, nie?
Kloc. Jakie mam? O, pas.
Lol. <laughs> Haha, facepalm, patrz, nic nie widzi. Nie widzi. Oddaj mi to, oddaj mi to.
Patrz, daj jej jedzenie.
Oddaj. <laughs>
Daj jej papu. A bo, patrz, bo na języku trzeba wejść.
To chyba... Dobra, mam to, mam to, mam to.
A, patrz, a już wysuwała, a?
A.
No daj jej to gówno.
<laughs> Daj jej to.
I czekaj, czekaj.
LOL!
I prawie mnie...
Nie, no chodź tu.
Kurwa.
Czekaj, jeszcze raz. Spokojnie.
No inaczej, daj. Puść to.
Tutaj.
No i daj.
Oj.
No. Ty kurwa jesteś zjebał.
<laughs>
Teraz musisz to podnieść.
Ej, nie.
Zbugowałeś grę.
No nie. Tego się nie da podnieść.
Nie.
Czekaj, zepsuję to. Nie mogę młota używać. Nie. Wiesz co?
Do Króćset.
Tak będzie łatwiej. <laughs> Ej, nie da się.
Ej, nie da się tam wejść.
O, w dupcie.
Ty głupia parówko. Nie, jestem, nie, nie ma.
Ale Lipton.
Mel Gibson.
O kurczaczki. Czekaj, zrobię takie coś. Czekaj. Nie działa. <laughs> Popsute. Daj mi tą.
Zjebałeś tam grę.
Dam mi panią tą. Czekaj.
Jest. Pojawiło się, ej. Mor...
Jest! Czekaj, czekaj, czekaj. No, no. Ej, jaki...
G G, jestem.
Jaki ciutaka lala.
And this is not the strangest thing I've
Ej, mordo!
No jest.
Wait for me.
lately.
Czekaj. Jestem...
No, weź, weź się wysuń. O.
Jestem królem.
Ej, no ja nie mogę wejść. A, dobra, bo muszę czekać. Ej, wpadłem w kompot.
Siemanko.
No nie.
W kompot.
Urewa. No nie, spadło znowu tam.
Nie, nie mogę, stał, idę do ciebie, ty.
No nie. O, jest, dobra, pojawiło się. Mordo, chodź.
Czekaj, ej, zablokowałeś mnie.
O.
Zablokowałeś mnie, weź, wytwórz tam ten sznurek jeszcze raz.
Jasne.
Cioto głupia, głupia.
<laughs> Ej, jestem tu.
Ale most, bo się duszę.
Ej, tu umrzyj.
Most, most zrób, most zrób, szybko.
Tu, tu jest spawn. Tu jest... Już idę.
Zrób most, teraz.
Ej, nie mogę. Nie mogę wrócić tam.
No wyczaruj most. Ale most wyczaruj.
No, wyczarowałem.
Dzięki, bo zniszczył się ten pierwszy.
Aha!
Kurwa mać, dusił mnie.
To jednak dobre. I zablokowałem się chyba.
No nie. A ta żaba jest tempa.
<laughs> Sam jesteś.
Kurwa.
My nie lepsi.
Łap to.
Co?
Jest. Jestem, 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 jestem.
Chodź tu. Mordo.
Jest! Dotarł. Zjebana jest ta żaba, kurwa.
Dotarł do celu. No, troszeczku. O, nie, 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 au.
Znaczy, a na dole, na dole patrzyłeś?
O, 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 o. Co?
Na dole są, patrz.
Co są na dole?
Byłeś na dole? Dołem trzeba przepłynąć.
Nie. Ej, żal, a tam nic nie ominęliśmy?
Nie wiem, przypa- a tu nie, bo na dole jest skrzynka. Wielki ziomek.
Halleluja.
Spierdalaj.
Ej, patrz jakie...
Tam jest jeszcze po lewej, po lewej. No kurwa mać.
<laughs>
Idę, idę od ciebie, idę stąd.
Ej, też znalazłem dzięki tobie to, to coś śmiesznego.
Wypierdalam.
Dzięki, mordo! Pójdę do ciebie i tak.
Tam.
Ej, bo ja ledwo żyję tym magiem.
Whatever happened to that magic talisman that allowed us to breathe underwater?
Idę się healnąć troszkę. Okej.
I, um, I think someone hid it.
Okay. Um. U, ale to zrobiłem! Walnął swojego. O, mogę go podnieść. Siemaneczko, ziomuśki. Słabo trochę, że są tylko gobliny w tej grze. Co ja robię? Odbijanie od ściany! O lol! O lol!
Fuck! Skacz! Skacz!
Ej, daj mi tą panią.
Nie.
Ej! <laughs> Nie. Co za...
Jest.
Kutasiarz. Uhu! O kurde! O kurde!
Kurwości!
Uhu!
Jestem.
A ja nie. Kici w żyć.
Tu nic, tu nic nie ma.
Na pewno? Pewny jesteś, że tam nic nie ma?
Spy, I can, I can be, no tam na dole, na górze nie ma.
Pewny jesteś?
Oła, dostałem czymś, coś mnie klepie.
Nie wierzę ci, stary.
I łucznik tu jest.
Ej, dobra, nic tam nie ma chyba. Co?
Daj mi tego maga na chwilę.
Czekaj! Uhu! O P akcję.
Daj mi maga. Mag, mag, ja chcę maga.
Ym, no.
Idę przed tym.
U, a! A, tego się nie mogę złapać, dobra. A, bo tutaj trzeba ten... O P akcję robić, stary.
Podgotowałem wodę, patrz i patrz teraz.
No.
Bom, bombek powinien być.
Dzięki! <laughs> Daj mi maga.
Co? Czekaj, bo patrz, ja idę na górę i tam są punkty. Podgotowałem wodę i bąbelki się robią.
Ej, no, mega, stary.
Hyc! O nie.
O, dobra, jedno mam. Wystarczy, że mi maga dasz. To wezmę.
Czekaj, bo ja zdobywam punkty.
Ja sięgnę.
Dobra, masz.
Dzięki, mordo.
Zestrasz się jestem, mam.
I też bym był, patrz. <laughs> No i co teraz? Uwaga.
Nie wiem.
Trzy.
Fuck!
Yeah! O nie, ja nie zdążę!
Zacz tam na dole nic nie ma.
No właśnie idę. A, nie wejdę, nie wejdę tam, bo... Blokuje to ssanie!
Jaki biks. Stary no.
Ej, mam zajebisty pomysł. Wyczaruj most, ja szybko wezmę maga i złapię ten most.
Lol.
Chodź. Przejdź po prostu.
Ej, nie strzelaj w tę bańkę, nie! Ej, ty, ty pa.
A nie, bo ja nie mogę mostu. Masz.
A, to daj. <laughs> Lol. Tak też można. Ło, chpu! Niczym ktoś tam. Co? Mam. Ja ty ledwo żyjesz, stary. A, już nie. Tego nie mogę... O, mogę podnieść jednak, dawaj. Jaki wielki. Dobre.
Czekaj, zamrożona.
Dawaj go, dawaj go po, po jajkach tam gryź. Ty, jaki wytrzymały.
Tam jest skrzynia, biorę. Jaki to coś? Po prostu.
<laughs>
Spierdalaj.
Ej!
Ej, trzeba to zerwać, zerwij to, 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 to. Nie, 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 nie!
O co chodzi?
Jajco. Rysuj tą kostkę Rubika.
Jolo.
No.
<laughs> Ej, ty pa.
Czekaj. Dawaj, przechodź.
Spaliłem. Idę. Yy.
Teraz nie, nie wiem, co trzeba robić. O.
Dawaj teraz ty. O, zginąłem!
Ja jestem.
Co się stało?
Ty jesteś, weź podejdź tam, podejdź tam do tyłu.
O, w dupcie.
Drzwi.
Auć. Chyba trzeba jakoś to... Z... Nie wiem, co trzeba zrobić.
Otwórz, otwórz. Otwórz to.
No już. A, dobra, i teraz weź to skieruj tak, żeby to spaliło.
Daj, daj mi maga, daj mi maga.
Yy, no. Odwrotnie, mordo!
Wiem, jak to trzeba zrobić.
<laughs> Tylko siebie nie podpal!
A, a mi...
Tyrydym, dym, dyrydym, dym, dyrydym, dym, tyrydym. Siemanko.
We've spent a whole day in this mud.
Whole day.
Oh, and it shows on my hemline.
Ale pięknie.
Hello?
Hello?
Hello.
Is it me you're looking for?
Flower spoke.
Ten ktoś mówił.
Nonsense. Flowers don't talk.
Can you please help me?
Of course, Lady Flower.
Nigdy. Pani Kwiatko?
Find my sister on the other side of this swamp. I...
A. A.
Are we looking for another flower?
Don't worry, Lady Flower.
O co chodzi, ziomuś?
Let's go.
Nie wiem.
Okej, <laughs> okay, także to byłoby na tyle z tego odcinka.
The heroes had found
Trzymajcie się i cześć.
No, dzięki, elo.
themselves in a magical forest.